Włączmy teraz piątkę i trójkę pod pierwiastek. 5 podniosę do potęgi trzeciej. Wspólny pierwiastek na całości. Następnie trójkę podniosę do potęgi trzeciej i całość chowam pod pierwiastek. 5 do potęgi trzeciej to 125, razy 3 to 375. 3 do potęgi trzeciej. 3 do potęgi trzeciej to 27 razy 5, czyli 135. Teraz zapiszemy ten ułamek pod jednym wspólnym pierwiastkiem. Skrócimy go przez 5. I 75, 27 moglibyśmy jeszcze skrócić przez 3. Ok. 25 dziewiątych to inaczej 2 całe i 7 dziewiątych. No i ta liczba odpowiada tej liczbie, więc równość jest prawdziwa.